Witam, to Super Cukier Puder, a to jest kolejny, kolejny odcinek serii Boso przez Świat. Pewnie się dziwicie, dlaczego nie powiedziałem witam, tu Super Cukier Puder, a to jest kolejny odcinek serii Lets Play Minecraft. Ponieważ postanowiłem, że nasze serie będą się nazywały Boso przez Minecrafta, bo jeszcze nie widziałem, żeby ktoś miał taki, taki Lets Play, okej. Jak, jak zauważy... O Jezus Maria, się wystraszyłem. Jak zauważycie, troszeczkę powiększyłem naszą grotę. No leciutko, no bo właśnie się przesyła filmik na YouTube, mój pierwszy, więc... O Jezus, kilof mi się jeszcze skończył. Widzicie, co narobiliście? <laughs> Okej.
To kogo on gada?
Yy, I ten. Jak pewnie słyszycie, z tyłu mój brat i moja kuzynka lub koleżanka, jako ja, jak ona tam chce, gadają sobie <laughs> i się śmieją głupio. Przepraszam jeszcze raz za nich, ale wy nic na to nie poradzicie. Okej, ja już tylko przynoszę craftboxa, się nie wiem czemu ja to robię mieczem, więc chyba już powiększać nie będę, no bo to nie ma sensu, bo ja i tak zaraz się będę, będę przeprowadzał. Jak widzicie, nowy dzień wstał. O Jezu, ja się powoli... Okej. Ale szybko, <laughs> nawet nie wiedziałem, że tak można robić. Okej. No, miałem oświetlenie zrobić nowe. Okej, już możemy wychodzić na dwór, zobaczyć, no, upewnię się. O, nikogo nie ma? Okej, niko... O, jest, dobrze, nikogo nie ma. Jak pewnie... Aha, ja nagrywałem już po raz drugi nagrywam ten odcinek, ale mi coś nie wyszło. Jak widzicie, pewnie creeper wybuchł, w sumie nie pewnie, tylko na pewno wybuchł. Nie chciałem, ale on <laughs> chciał, on był taki słodki, chciałem go przytulić. On mi tak się w zdjęciu, widzicie? Nigdy nie tulcie creeperów. Okej. O, piórka jeszcze mam, jak miło. Teraz będziesz chyba szukać lepszej... Jezus Maria, się wystraszyłem, sorka, fail. Padaczkę głowy dostałem. A się wystraszyłem. O Jezus Maria.
Ciota jesteś.
A się wystraszyłem, masakra.
Co? Ciota.
Okej, ja zaraz zrobię przerwę i za dwie minuty wracam. Witam, tu Super Cukier Puder i witam was po krótkiej przerwie. Przed chwilą jak szłem, no to spotkałem creepera. Dwa proszki zdobyłem. Jeden sznurek i dwa piórka, jeden grzybek. I teraz idziemy polować na owce, żeby można spać. Mm, o, popatrzcie, jak to tam stoi. Chcę do się przytulić, ale zaraz pójdziemy się potulić, dobrze? Okej, dwa, dwie te wyszły, wypadły i dwa pork chopy. O Jezu, patrz, jeszcze jego przyjaciel, Jezu, jak miło. Chodźcie, chodźcie, tuli, tuli będzie, chodźcie, chodź tu, chodź tu, jak się zbiegają, o Jezus Maria. <laughs> Okej, lecimy.
W wodzie wybuchnie, tylko w wodzie, proszę cię. A, okej. pięć, sześć, o, od razu wam pokażę, jak się ten to robi, bo ostatnio pokazywałem, ale nie miałem za dużo proszków. Okej, ten to się robi chyba w ten sposób. Chyba. O, i wychodzi nam jedno T N T. Tyle proszków i jedno tylko T N T. T N T wybucha na odległość od pięciu do sześciu kratek i głębokość trzy, a czasami zdarza się, że nawet cztery. Widzicie? Y, I w update'cie jeden kropka siedem kropka trzy jest taka opcja, że jak walniemy teraz T N T, no to we wcześniejszej wersji ona powinna wybuchnąć, a teraz nie wybuchnie, tylko się zniszczy. I to właśnie był ten update. I jeszcze do, dodano pistony, których jeszcze nie, w sumie nie, nie, bo nie mam redstone'u. Jeszcze których nie dodano. Nie, nie, jeszcze nie mam wystarczająco żelaza i redstone'u. Okej, na razie zaraz ścinamy drzewko. I jak wiecie, brzozy troszeczkę szybciej się ścina i łatwiej. Więc ja będę teraz brzo... O, następny spawner, o jak miło. Ty, gdyby był to następny spawner, to nie wiem, co bym zrobił. Eee, o, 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 słyszę zombiaka. Panie zombie, panie zombie. Eee, przepraszam. False. Ale nie, słychać go mocno. Mi się nie chce za nim biegać. O, kurczak się spawnował. O, dzień dobry, panie asystencie. <laughs> Okej. Aha, co miałem zrobić? Aha, brzo- ile świń? Miałem brzozy wziąć. Brzozy się ścina, ale w sumie oczywiście jeden bloczek się ścina około od czterech do pięciu sekund. Policzmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No sześć, dobra, przepraszam, sześć sekund, a normalne drewno troszeczkę dłużej. To zaraz wam pokażę. Zetnę to już do końca, żeby potem nie marnować czasu na zbieranie do końca tego drzewka. Zróbmy to teraz. Okej, a te drzewo się rozwala za raz, dwa, trzy, cztery. U, przepraszam, to już była pomyłka. Chyba szybciej się ten drzewo ścina, ale nie wiem. Ja, jak coś źle powiedziałem, to proszę mnie poprawić w komentarzach, subskrybujcie i polecajcie znajomym. Okej. Teraz chyba powinno tyle drewna wystarczyć. Wiem, że potrzebne jest szesnaście, żeby był cały stack. Chyba szesnaście. No, mhm. A co, za sadzonki posadzimy. Okej, ja chyba już będę się przenosił, bo tamten dom jest na mnie za mały i na dwóch creeperów, których też są bardzo mili, ale tu tych świń. I może będę robił y, taki Poradnik z redstone'em, czyli tam będę pokazywał najła-, najłatwiejsze, y, najłatwiejsze ja-, jakieś tam bramki logiczne, y, i będę to robił w grze Minecraft. Okej? Okej. O, jak, o Jezus, jeszcze jaskinia ładna tu jest, ja bym się bał tam wejść. Bezpiecznie jest chyba na razie. A nie, o, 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 nie, myślałem. <laughs> Moje oko, o węgiel jest. Jeszcze jedna rada. Nigdy nie, nie kopcie pod sobą, no bo nie wiadomo, co jest pod sobą. W Terrarii to widać, co jest pod sobą. Przepraszam, zrobiłem pod sobą. I w, w Terrarii widać, co jest pod, pod, pod graczem, więc łatwo odróżnić, co jest to lawa, czy na przykład tam lazuryt, czy jak to tam się nazywa. O ile jest lazuryt, przepraszam. <laughs> Chyba z dwa tygodnie temu grałem w Terrarii, to już zapomniałem. Jeszcze myślałem, żeby zrobić let's playa w Terrarii. Ale troszeczkę by był słaby. I to by był chyba czwarty let's play w Terrarii, ponieważ jeszcze dużo nie porobili. Po prostu się nie opłaca. Nic ciekawego. Ale nie, dobra, dobra, mi się teraz nie chce stracić tu wszystkich itemków. Więc ja potem pójdę tutaj, w następnym odcinku sobie ogarnę i będziemy ruszyć jakąś jaskinię. Okej, to by było chyba na tyle. Już będę miał łóżko. I komentujcie, subskrybujcie, odwiedzajcie mój kanał, polecajcie znajomym. I to wszystko. Pa, pa.